Siemanko ludziska, tutaj Patcraft i witam was w kolejnym odcinku z PatPacka. Ten jest już chyba piąty, tak mi się wydaje. I na początek oczywiście zaczynamy z fanartem i ten pochodzi od chyba jednego z moich takich jednych bardzo wiernych widzów, który jest ze mną już od długiego czasu. Jest to Płotek dwa tysiące, nie wiem, ale jakoś tak kojarzę cię z wielu komentarzy i tak dalej, więc bardzo dziękuję ci za ten fanart, bardzo mi się podoba. Okej, następne rzeczy, teraz przechodzimy już do PatPacka. Coś się pozmieniało, jak widzicie. Tam mamy um, jeden waypoint, tam mamy wioseczkę, taką znalazłem niechcący, bo poszedłem sobie tam po drzewko, bo mi było potrzebne, zaraz zobaczycie do czego. I tam właśnie znalazłem sobie wioskę. Więc mamy wioskę i co jeszcze zmieniliśmy, to jak widzicie nie ma tych creeperów dziwnych. I możecie się zastanawiać, dlaczego usunąłem właśnie tą modyfikację, a jest to dlatego, że one się po prostu zbugowały, te creepery. Tutaj się nic po, nie pozmieniało. Dalej mamy troszeczkę tak e, nasyfione, że tak brzydko powiem, ale to sobie e, naprawimy potem. Coś mi tu warczy mi. I lagował nam chyba Minecraft właśnie przez te creepery, więc po prostu tą modyfikację usunąłem. Mam nadzieję, że nam jakoś... Eee, dzień dobry, pani lwico, czy cokolwiek to jest. <laughs> One nam tak jakby się zbugowały, skakały z podziemi, wybuchy było słychać wszędzie i tak dalej. A teraz pokażę wam właśnie tutaj pomieszczenie zrobiłem. Jest to taka, hmm, jakby to nazwać, jakby kopalnia slash magazyn czy coś. Nie wygląda to mega przepięknie, nie wiem po co w sumie to tutaj dałem. Nie wiem, chyba daje to jakiegoś klimatu. <laughs> Nie, nie wiem, jak wy sądzicie, ale nie jestem dobrym jakimś budowniczym, tak jak mówiłem, i tutaj mamy oczywiście takie rzeczy do przypalania, e, czyli te piecyki, crafting, tutaj mamy takie mini magazynek, co to mi się w ogóle nie podoba. To muszę zmienić. Może jak zrobimy to z drzewka, będzie lepiej wyglądać. Mam taką nadzieję. Um, I tak, tutaj sobie mamy takie rzeczy. Mamy iron. Już pozbierałem troszeczkę, jak zobaczyliście właśnie na mnie też mam już iron budki, iron legi i ten nasz taki leatherowy armor, który myślałem, że będzie o wiele lepszy, tak jak to wszystko extended co jest, ale nie jest. No ale cóż można zrobić. I mamy troszkę kobla i drewienka i takie tutaj rzeczy. Jeszcze tego też nie ogarnąłem. Hmm.
Muszę sobie poukładać wszystko, bo tak na razie to nic nie zdziałamy, ale patrzcie, co tutaj mamy, takie fajne schodki i przezroczyste drzwi, co mi się bardzo podoba. To jest też modyfikacja, coś tam z dorsami, nie pamiętam jak się nazywa, ale z glasu żeśmy zrobili sobie, czy z szyby, o, z szyby żeśmy zrobili sobie drzewka. What? Drzewka? <laughs> Co ja mówię? Chciałem drzwi powiedzieć. I sobie wchodzimy i tutaj mamy moją kopalnię. Myślę, że tutaj zrobimy takie jakby korytarz i tu będzie tak, on się jakby odłamywał czy coś na takie różne po prostu przejścia. Będzie może um, enchanting, czy jakieś tam teleporty, czy coś. Tutaj też chciałbym coś zrobić, nie wiem co tutaj zrobić, może mi powiecie, ziomki, albo nawet możecie zrobić jakiś taki projekt fajny dla mnie, czy coś, bo, bo ja nie umiem budować, jak widzicie. <laughs> Ale tak, tutaj mamy kopalnię i zejdziemy. Wziąłem sobie właśnie Iron Pickaxe, żeby wam pokazać. Jej! Jej! <laughs> Wziąłem sobie Iron Pickaxe, żeby wam pokazać um, tam takie coś, bo znalazłem diaksa jednego. Chyba jednego, o ile nie jest tego więcej. Więc tutaj mamy takie korytarzyki, tutaj chyba nic nie było. O, jest pochodnia, sobie zaznaczyłem, bo tutaj znalazłem, i tutaj chyba, tutaj diaksa znalazłem. Więc to nam bardzo pomoże. Mam nadzieję, będziemy mieli może taki mega extended e, mieczor albo coś. Nie wiem, czemu tutaj kopałem w dół, no ale już <laughs> nieważne. I tutaj mamy lawę. I gdzie był... O, mamy diaks jeden. Tutaj nic nie ma? Spoczko. Tylko żeby on nam jakoś nie spłynął. Byłoby dobrze. Co to jest? <gasps> Nie! To mi się nie podoba. Uwaga! Żeby nas nie zrzucił tylko. A, pięknie. Nasz miecz jest po prostu nie do pokonania. Spoczko. To sobie tutaj wyciągniemy to. Te diaksy. Jej! Pierwszy diaks. Aha, tylko jeden. No cóż, myślałem, że będzie tego tutaj więcej. Ale w tym odcinku stwierdziłem, że tylko wam tutaj pokażę tą jaskinię. Ojejciu, zombiaczki i takie rzeczy. Mam nadzieję, że tutaj będzie jeszcze troszkę tych diaksów, by się przydało, byłoby fajnie. Um, ale tak, to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o tą jaskinię. Już idziemy sobie do góry. I wymyśliłem, że pójdziemy do tej wioski ją ogarnąć, bo ja sobie ją tylko tam zaznaczyłem, żeby zobaczyć, co tam jakby, nie żeby zobaczyć, tylko żebym wiedział, gdzie to jest, o, w ten sposób. I żebyśmy sobie mogli tam pójść i zobaczymy, o co z tym wszystkim tam kaman.
Tutaj muszę sobie ogarnąć może taką dziurę, żebyśmy schodzili szybciej, będzie, nie wiem, spadamy i do wody albo coś. Chociaż, nie wiem, niedługo się może wchodzi i schodzi. Tam mamy jedenasty level, bo tam diaksy znajduje się zazwyczaj, czy dwunasty może? Jakoś tak, nie pamiętam. Ale tutaj sobie oddamy diaksa, on nam niepotrzebny. Tu damy tu. Tutaj u góry mam strasznie dużo takich pierdółek, które musiałbym tutaj dać, bo nam są niepotrzebne. Ok, coś nam potrzebne tutaj, to jeszcze oddamy. Mm, w sumie jest spoko. Ok, to idziemy do tej wioski, tylko zobaczmy, czy się nie robi przypadkiem ciemno, bo ciemno, jak się zrobi, będzie źle. O, robi się ciemno. Spoczko. I o, pokażę wam szybko, bo mam... Jej! Chodź tu do mnie. Fajna rzecz odnalazłem przez jednego z was, bo napisał mi ktoś, u, ten jest fajny. Chodź, króliczku. Ej, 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 króliczek. Chodź, chodź, chodź. Okej, tutaj nazwiemy go, jak go nazwiemy? Hmm. Simon. Nie wiem dlaczego Simon mi przyszedł do głowy, ale patrzcie, co teraz się stało. Mamy naszego Simona na głowie. Ktoś z was napisał mi o tym w, w komentarzu, ale nie do końca pamiętam, co to robiło. Może nie będę miał od upadku, jak będę spadać. O, ten też fajny, taki brązowy, karmelowy troszkę. Um, więc nie wiem, co to robi, ale mamy królika na głowie. Kto by nie chciał królika na głowie? Wow, ej Simon, chodź tu. Dlaczego mi uciekasz? Właź tam. Będziesz mój. Yeah, zamknęliśmy mu drzwi. Nie wiem dlaczego Simon, jakoś tak miałem w głowie. A ty idź mi tu, brzydalcu. Tak się zabija moby, ziomy. Przez, przez, um, przez teksturę, tak. Pójdziemy sobie spać i teraz pójdziemy sobie do właśnie do tej wioski, bo chciałbym zobaczyć, co tam jest. Może jakieś N P C będą się chcieli zamienić. Simona bierzemy ze sobą. Chodź, Simon. Będziesz moim ziomem od dzisiaj. Czekajcie, zrzuciłem go. Strasznie trudno, bo prawym naciśnie się na coś i trochę do góry popatrzysz. Albo nie nawet do góry. On zeskakuje, jak mu naciskam. Łe. Może jak ręką nacisnę i teraz jak tym? O! Spada nam Simon. No cóż, weźmiemy go do środka w takim razie. Chodź, Simon. Ziomie. Tu cię zostawimy. Nie wyłaź, nie wyłaź. Okej, mamy. Mamy jednego króliczka, może zrobimy sobie króliczą farmę czy coś. <laughs> I też wiem, pamiętam jedną rzecz. Jeżeli założymy ptaszka na głowę, Okej, to dziwnie brzmiało, ptaszka na głowę. Em, to, rany, są jednak te lagi jakieś z powrotem się nam tutaj robią. To jest, to jest źle akurat. No ale cóż, mam nadzieję, że to nam nie zepsuje nagrania tak jak zawsze, czy jak zawsze ostatnio. I pójdziemy sobie do tej wioski, obczajmy, o co tutaj kaman. O, mamy następny Battle Tower, do którego będziemy się mogli wybrać, chociaż ja w następnym odcinku chciałbym się wybrać do tego towera i sobie go ogarnąć, bo strasznie jakoś mnie ciągnęło do niego na początku. O, what? Patrzcie, ile mamy. Nice. Zaraz to zbierzemy sobie na faremkę. Tutaj mamy jakieś dziury. Chyba ich zaatakowała armia creeperów czy coś. Wszędzie dziury. No i tutaj nawet można zamieszkać. Chyba lepiej wygląda niż mój dom. <laughs> Nie wiem. Okej, a co tutaj mamy jeszcze? Są jakieś N P C? Czy to jest jakieś nawiedzone miasteczko bez życia? What? Trzy Battle Towery. Serio? Troszkę dużo. <laughs> Ale będziemy sobie ogarniać te Battle Towery w swoim czasie. Muszę jeszcze nazbierać sobie na hełmik. O, jest! Pierwszy N P C. A raczej parówkoman, bo on, patrzcie, ma taką głowę, ten nos jak parówa taka. Dobra, nieważne. <laughs> Emeraldy. Emerald za jedenaście strzał, ziomuś. Ja to bym sobie um, właśnie wolał pozbierać, czy pozabijać szkieletory. Okej, tutaj nic nie ma. O, tutaj można nie, niepotrzebne jakby itemki rzucać. To sobie może weźmiemy. Tylko musimy najpierw zrobić, um, jak się nazywa? Wiaderko, żebyśmy mogli to wziąć. A na to nas stać. Rany, ile tego, patrzcie tutaj. Wow, ale farmy. Sobie to, nie, ja już tutaj zaczynam zbierać, to tylko wyjdziemy, żeby im tu nie zepsuć, tego nie będziemy im psuć, tylko sobie ktoś dzwoni do drzwi. Teraz. Serio? A więc czekajcie, ziomki, ja to sobie tutaj zacznę już zbierać. Albo nie, pójdę otworzyć drzwi i zaraz wracam. Okej, a więc jestem z powrotem, poszedłem do drzwi, a tam nikogo nie było. Chyba ktoś mnie strollował. No ale cóż, zbierzemy sobie marchewki. Czekajcie, bo ja to im niszczę, to nie wol-, nie wolno, tak? Zbierzemy te, które... Czekajcie, czy jak to? Z tego też idzie marchewka, chociaż jedna. Ale zbierzemy wszystkie, co tam. Nawet jak nie są w, jakby w całości zrobione. Sobie weźmiemy też tutaj. Fuck, nie chcieliśmy tak. Chcieliśmy to tylko na chlebek. Okej. Chodź tu do mnie.
I jeszcze tutaj sobie pozbieramy. Patrzcie, ile tego oni mają tutaj. Masakra. Ale to jest dobre, bo będziemy sobie... Oj, woda się troszkę wylała im. Ale to się nam na maksa przyda na jedzonko, więc jak najbardziej się cieszę. Chyba nie wiem, co robią złote mm, karoty, ale chyba może dają... O, a to co to jest? Yeah, ziemniorki! Ale nice. Z tego też idzie ziem... A z tego? O, po jednym. No spoko, to wszystko rozwalimy. Będziemy mieli ziemnioki. Okej, chyba tyle ziemnioków. O, tutaj jeszcze. What? To nie był ziemniok, co ja gadam. <laughs> To był normalny pszenica, normalna pszenica, czy jak to się tam nazywa. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj. Jezu, ile oni tego mają. Masakra. Będziemy mieli teraz tyle jedzonka, ale z czego się cieszę, bo nie będziemy musieli zbierać już. I sobie też musimy ogarnąć farmę u mnie, gdzieś tam w bazie, czy blisko bazy. Zasadzimy sobie może parę rzeczy. Ogarniemy sobie farmę. Chciałbym też zrobić um, w najbliższym czasie, um, jak to się nazywa? Siodło. O, siodło i może znajdziemy jakiegoś konika i go e, zrobimy, żeby był nasz po prostu. Bo to jest chyba dość łatwe, tak jak w tych snapshotach nowych. Tak mi się wydaje, że klikamy po prostu prawym, dopóki on się jakby nie przyzwyczai. I tyle, więc tutaj sobie jeszcze zbiorę to, bo wiecie co? Myślę, że skończymy ten odcinek tutaj. Ja sobie to pozbieram wszystko jeszcze troszeczkę. I w następnym odcinku pójdziemy sobie do Battle Towera, który tam był gdzieś, ten czerwony, bo naprawdę wiem, że tego chcieliście od początku, bo mówiłem, że tam sobie pójdę, a w końcu e, was troszkę pościemniałem i <laughs> nie, nie polazłem tam jeszcze nawet. No ale cóż, o, tu się trochę zbugowało, chyba nie mogą rosnąć na trawie, ale okej. Ale mamy tego jedzenia, masakra. Ale spoczko. Okej, więc mamy jedzonko, ja sobie pozbieram jeszcze troszeczkę poza odcinkiem tego wszystkiego, bo jeszcze trochę chyba nudne. Ej, chodź tu, ziom. Okej, osiem emeraldów i mamy Iron Sword. On na przykład mówi trochę lepiej niż jego kolega, bo po co nam jedenaście strzał, a Iron Sword jak najbardziej. O, tam są! Czekajcie, jeszcze sobie ogarniemy tego ziomka. Albo... Okej. Creepery zrobiły z nich zakładników chyba. Czy coś takiego. O, dwadzieścia tych to jest emerald, ale nie chcemy emeraldów, my wolimy mieć pszenicę. Okej, więc y, zobaczmy jeszcze tylko, jak się robi siodełko, bo nie jestem pewien.
Siodełko robimy w taki sposób. Ok, więc to też zrobimy w następnym odcinku. Spróbujemy może znaleźć konika i go ujaźnić, czy jakoś tak to się mówi, żebyśmy mogli sobie na nim jeździć i pójdziemy do tego czerwonego Battle Towera. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Ja tutaj zostaję z zakładnikami creeperów, ziomkami, parówkami <laughs> i mam nadzieję, że was zobaczę w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Aha, zapomniałem jeszcze jedna rzecz. Um, zostawcie ławkę. Tak.